żeby być na bieżąco z tym. Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiedział przyjacielowi o zmianę lokacji i stanie moralnym składu osobowego. Witaj. Może od razu powiem Ci tak. Wojenkom mówił, że pamiętasz, że może nas wydostać stąd od razu. Tak, no to teraz co do Afgan rozwiązuje kwestie z Doncem. Jeśli Doniec Afgana zabiera, to puszcza ten towarzysz, mnie też niech zabierze. Niech mnie ten towarzysz też zabierze, dlatego że tutaj w ogóle. Mo... Dlatego, że tutaj chcą towarzysze na nas pełny ten, ten krócej mówiąc, pole. Chcą, jakimś szyfrem, mówi, że ich chcą chyba rzucić na pole, czy coś takiego, i tam, gdzie są nasi, walczą. Chcą nas tam rzucić. I to tyle. I tu chłopaki podnieśli hałas, teraz będziemy ten. Jak chcemy walczyć, będziemy rozwiązywali z nimi te kwestie. Jeśli dzisiaj wieczorem nie będziemy wiedzieli, jeśli oni będą nas chcieli tam przerzucić odpowiednio, tutaj wszyscy, wszyscy będą chcieli zrezygnować i pójdą, i cała nasza kompania jeździ, i znów naszą kompanię chcą. Chcą nas zdjąć z frontu. Mamy 5MP tutaj w całości. Sprawdzają, nie chcą, żebyśmy stąd wyjechali wszyscy, a tutaj weszli inni. A nas stąd z frontu na inny front wysłać. Czyli tak samo z urlopami. Towarzyszy btr Po dru drugi raz zaczynają wyjeżdżać na urlopy na murlopy w całości zatrzymano. Powiedziałem dowódcy Roty, kompanii, ja nie jestem kontraktowcem, jestem człowiekiem pokojowym, który przyjechał tutaj z mobilizacji wykonywać swój obowiązek wojskowy i obronić swoją ojczyznę. Wasze bezsensowne rozkazy nie będzie nikt wykonywał. Jak chcecie to. Cała kompania nikt nigdzie nie chce. A siedzieć i patrzeć na gwiazdy i czekać, kiedy to będzie, oni tu wyjechali półtora miesiąca temu. 36 osób od razu w ciągu pół godziny zabrali. I nas tak samo chcą tam przywieźć, kopać i powiedzieli, że nikt, się, nikt nie pojedzie. Oni wszyscy pojechali, a ich pozabierali, a nas tu rzucili jak nie wiem kogo. Dwa tygodnie helikopter tu strzelał, opaki już wszyscy moralnie są załamani, przychodzą tu codziennie do mnie i mówią, dobra wso, już, już rzucam automaty ten i wyjeżdżam.